Dzień dobry. Nazywam się Ewelina Słyk i razem z marką Pregna przygotowaliśmy materiał dotyczący fizjoterapii uroginekologicznej dedykowany kobietom pragnącym przygotować się do zajścia w ciążę. Jest to bardzo istotne, aby jednak znaleźć czas i świadomie przygotować się do tego istotnego dla nas okresu, dlatego że chodzi tu nie tylko o jakby zadbanie o nasze zdrowie i ciało, przygotowując się do w ogóle, tak, do zajścia w ciążę, do zapłodnienia, ale także do uniknięcia po prostu konsekwencji ze strony naszego ciała później, w ciąży i w połogu. Jeśli mamy czas, jesteśmy świadome tego, że chcemy zajść w ciążę, to tak naprawdę idealnym okresem byłoby 12 miesięcy, aby właśnie jakby wszystko odpowiednio przygotować. Natomiast wiem, że to jest bardzo dużo czasu i nie zawsze tak się udaje. No ale po prostu tak naprawdę każdy tydzień i każdy miesiąc, który poświęcimy na to, aby świadomie przygotować zdrowie i ciało do zajścia w ciążę, będzie wartościowy. I co jest tak naprawdę takie najważniejsze? No na pewno odpowiednia dieta i odpowiednia suplementacja. Tutaj im wcześniej zaczniemy rozsądnie, jakby w ogóle życiowo dobrze się odżywiać, no ale szczególnie tutaj jakieś zmiany przy tym przygotowaniu do ciąży są istotne, także zwracamy uwagę na to, co jemy i właśnie być może jakaś suplementacja dodatkowa też będzie potrzebna, więc wybieramy na pewno takie dobre, sprawdzone produkty. Oprócz tego bardzo istotna jest aktywność fizyczna, no bo jednak to jest też bardzo ważne dla ciała, aby się ruszać. Natomiast to też właśnie w zależności, czy jesteśmy już po ciąży, czy nie, to wszystko powinno być dobrane, dlatego że jeśli nie byłyśmy nigdzie u terapeuty, nie konsultowałyśmy się po poprzednich ciążach, no to też nagle wzmożona aktywność fizyczna może się okazać, że już mamy tam jakieś dysfunkcje, na przykład jeśli chodzi o mięśnie brzucha albo dno miednicy i tak naprawdę nagle wchodząc w jakąś super aktywność fizyczną, no to niekoniecznie. Więc tutaj bardziej kieruję się do pań, które są świadome swojego ciała, były na przykład na jakiejś konsultacji tak z terapeutą, no albo takie, które właśnie jeszcze nie przechodziły ciąży, wiedzą, że w miarę tam wszystko jest ok z dnem miednicy, z brzuchem, no to wiadomo, że ta aktywność fizyczna będzie super. Też tym bardziej, że potem, aby móc ćwiczyć w ciąży, no to ta aktywność właśnie już z brzuszkiem jest adekwatnie mniejsza do tego, co robiłyśmy przed zejściem w ciążę. Dlatego też tutaj warto sobie no, na przykład mieć przez na przykład ten rok troszkę bardziej wzmożoną aktywność, aby potem móc dobrze jednak jeszcze ćwiczyć w ciąży, dlatego że no, unikamy takiej sytuacji, że nic nie robiłyśmy przed zejściem w ciążę, a nagle w ciąży ta aktywność jest wzmożona, bo to tak naprawdę nam bardzo może uszkodzić brzuch i właśnie dno miednicy, dlatego takich sytuacji unikamy. Także no, dieta i aktywność fizyczna jak najbardziej. No na pewno tutaj przemyślane odstawienie antykoncepcji, tak, bo to no na pewno musi być minimum te 3 miesiące przed zejściem w ciążę, aby już gdzieś te hormony w nas sobie nie wędrowały i nie przeszkadzały w tym zapłodnieniu. Także to i wizytę specjalistów. I tutaj między innymi na przykład u stomatologa, bo wiemy, jak ta ciąża potem odbija się na naszym uzębieniu, więc to na pewno warto sobie sprawdzić przed ciążą. No i takim drugim specjalistą, do którego warto zajrzeć, jest właśnie fizjoterapeuta uroginekologiczny. I choć wiem, że dla wielu z Was być może jest to nadal zagwozdką, kim jest taki specjalista, to to naprawdę jest coraz bardziej popularne i cieszę się niezmiernie, że Panie na takie konsultacje się udają, aby świadomie właśnie w ten okres ciąży wejść. Więc czym taki terapeuta się zajmuje? Jest też fizjoterapeuta, ale powiedzmy jest to jakby inny troszkę dział, taka wyspecjalizowana dziedzina, która zajmuje się tutaj właśnie dnem miednicy, mięśniami, tak, dna miednicy, problemami właśnie kobiet w ciąży, w połogu. Do takiego terapeuty też będziecie mogły potem z takim terapeutą konsultować się i w czasie już samej ciąży, i właśnie w połogu, po połogu i ze wszystkimi dolegliwościami związanymi tutaj właśnie z brzuchem i dnem miednicy. Bo czasem nam się jakby nie sama ciąża jest powodem do tego, że właśnie już mamy jakieś zmiany w organizmie. Oczywiście, jeśli jesteśmy w ciąży drugiej, którejś z kolei, a nie byłyśmy na takiej konsultacji, no to na pewno warto. Na pewno warto, bo no, każda ciąża zostawia w nas jakąś zmianę w naszym ciele i tutaj warto by było sobie to skonsultować i o coś zadbać, żeby lepiej wejść w tą kolejną ciążę. Natomiast nawet jeśli w takiej ciąży żadnej jeszcze nie byłyśmy, no to czasem okazuje się, że po prostu mamy już jakieś dysfunkcje, z którymi warto sobie popracować właśnie, żeby ułatwić, nie tylko w ogóle ułatwić zapłodnienie, ale po prostu ten okres ciąży, żeby był dla nas łatwiejszy, uniknąć jakichś niepotrzebnych bóli i dyskomfortu.
Co takie najważniejsze jest, jeśli chodzi o tutaj nasze części ciała, na co warto by było zwrócić uwagę? Na pewno dno miednicy, na pewno brzuch, sam tutaj układ kostny miednicy, jej balans i no i myślę, że kręgosłup. Na pewno jeśli mamy jakiekolwiek dolegliwości, właśnie nie byłyśmy nawet jeszcze w ciąży, ale mamy jakieś dolegliwości typu bolesne okresy, bolesne stosunki, gdzieś jakieś dziwne uczucia w kroczu, na przykład w trakcie aktywności fizycznej, to to jest na pewno oznaka, że coś tam w tym dnie miednicy się dzieje i oczywiście oprócz samej konsultacji u ginekologa, to właśnie taki fizjoterapeuta uroginekologiczny będzie mógł Wam podpowiedzieć, jaki jest właśnie balans mięśniowy takiego dna miednicy, bo często w mojej praktyce zdarza się, że panie na przykład przychodzą i mówią, no staram się o dziecko, bardzo długo mi się nie udaje zajść w ciążę, a jakby nie ma medycznych powodów, przeciwwskazań do tego, żeby tego zapłodnienia miało nie być. I tu na przykład w badaniu okazuje się, takim właśnie też badaniu ginekologicznym przez pochwę, okazuje się, że te mięśnie na miednicy są bardzo, bardzo napięte. I to może wynikać z tego, że po prostu żyjemy w stresie, nie umiemy go rozładować i po prostu nasze ciało zbiera napięcia. Może też być powodem to, że na przykład byliśmy bardzo aktywne fizycznie w wieku, nie wiem, jakimś nastoletnim, dziecięcym, bardzo dużo sportu. To też będzie miało wpływ na, to też będzie wpływało na zwiększone napięcie właśnie w tych mięśniach na miednicy, a co za tym idzie, utrudnione zapłodnienie, bo po prostu te tkanki są super napięte, nie będą przyjmowały, tak, tego jakby nie będą pozwalały temu zarodkowi na zagnieżdżenie, więc w sumie to jest istotne. I tutaj no na przykład zestresowane ciało, no będziemy na pewno czuły jakieś, nie wiem, napięcia w plecach, tu w obręczy barkowej, może w dnie miednicy nie. No więc właśnie też dlatego nawet jeśli nie mamy jakichś super bóli, objawów, dyskomfortu, to tak naprawdę taka jednorazowa konsultacja przed zajściem w ciążę będzie świetnym takim obrazem na to, co w tym naszym ciele się dzieje. Więc na pewno na miednicy, bo tu właśnie mamy te przypadki, o których mówiłam, czyli tego wzmożonego napięcia mięśniowego. I tutaj jest problem z samym zapłodnieniem. Natomiast czasem mamy po prostu to dno miednicy takie o obniżonym napięciu, no nie mamy kontaktu z tą częścią ciała. To są mięśnie głęboko schowane, nie widzimy ich, więc na pewno trudniej jest nam z nimi pracować. Powiedzmy też ta świadomość naszego ciała jest mniejsza, chociaż no widzę na przestrzeni tych ostatnich lat wzrasta, całe szczęście, no ale nadal powiedzmy są panie, które w ogóle nie wiedzą, gdzie te mięśnie się znajdują. Więc no wyobraźcie sobie, że to są te nasze hamaki mięśniowe na naszej miednicy.
I one utrzymują ten ogromny ciężar, jakim będzie rosnąca miednica. Więc no wiadomo, że lepiej sobie już zacząć te wzmacnianie wcześniej, bo po prostu te mięśnie będą mocniejsze, silniejsze, nie będą nam dawały takich jakichś później przykrych dolegliwości, jakim jest na przykład właśnie nietrzymanie moczu, już obniżenie tego narządu, no co zdarza się również po pierwszej ciąży, to nie musi być wiele, wiele ciąż, aby do takiego obniżenia doszło, to czasem niestety zdarza się już przy pierwszej ciąży, więc dlatego warto sobie zacząć już na przykład nad tym wzmacnianiem mięśni, zacząć pracować przed zajściem w ciążę. I tutaj też no mimo wszystko taka konsultacja byłaby ważna, bo czasem właśnie nie wiemy, czy nie mamy jakiegoś właśnie, nie wiem, rotacji miednicy, nawet same czasem nie wiemy, że coś tutaj w układzie kostnym też nam te mięśnie napina, no więc wtedy też takie ćwiczenia będą odpowiednio dobrane, może właśnie też będą wymagały wcześniejszego rozluźnienia. Tu powiedzmy naprawdę jest taka kompleksowe podejście do tutaj całej tej miednicy. Jak możecie sobie same zacząć troszkę nad tym dnem miednicy pracować, wiedząc, że właśnie tu nie macie takich objawów jak te bolesne miesiączki, stosunki i w ogóle jakiś tam ból i dyskomfort, no to możecie zacząć w ogóle łapać kontakt trochę z tym dnem miednicy, próbując robić takie dwa napięcia. Jedno to takie coś, co myślę każdy z nas sobie łatwo może wyobrazić, napinanie zwieraczy. Oczywiście znamy to czasem z takich, no niestety to nadal funkcjonuje takie pojęcie, że aby wyczuć te mięśnie, to zatrzymajmy strumień moczu i broń Boże takich rzeczy nie robimy na toalecie. Na toalecie się po prostu rozluźniamy i pozwalamy, żeby strumień moczu płynął jednostajnie, niczego nie zatrzymujemy. Tylko po prostu wyobrażamy sobie to, że tak jakbyśmy sikały, to chcemy ten strumień moczu zatrzymać. I strumień moczu i na przykład powstrzymać się przed puszczeniem gazów, to będą właśnie pracowały wtedy nasze zwieracze. I tutaj staramy się je mocno napinać, trochę lżej, krótko, długo i jakby staramy się wyczuwać, jaką mamy tak naprawdę działanie tych mięśni i jak nad nimi panujemy. Natomiast druga warstwa mięśniowa to będzie takie uczucie, jakbyśmy chciały sobie po prostu coś wciągnąć do pochwy, żeby właśnie wymóc jakby takie uniesienie tej warstwy mięśniowej. Tu myślę, że też powinien nam się zaangażować dół brzucha w trakcie tej czynności. Staramy się oczywiście działać stricte na mięśniach krocza, czyli nie, że pośladkami, przywodzicielami ud kompensujemy to napięcie. Staramy się, żeby ten ruch ewentualnie był mniejszy, delikatniejszy, ale nie działamy tutaj zewnętrznymi mięśniami. Warto sobie to zrobić na siedząco. Myślę, że to jest najłatwiej wtedy rzeczywiście te mięśnie krocza, które dociskają do siedzenia, będzie nam po prostu łatwiej. W pozycji jakiejś siedzącej, już nawet leżącej będzie trochę trudniej.
Ale staramy się po prostu powoli, powoli łapać kontakt z tymi mięśniami. Oczywiście staramy się ewentualnie używać na przykład swoich palców do tego, wkładając je do pochwy i próbując właśnie tego zaciskania i jakichś ewentualnie ruchów tego wciągania. Natomiast nie stosujemy żadnych innych przyrządów typu kulki gejszy, stożki takie z obciążnikami. To w ogóle odpada, takich rzeczy nie stosujemy. To wcale naszemu dnu miednicy nie pomaga, a wręcz je nadmiernie przeciąża, także tego nie. Najlepiej rzeczywiście udać się do tego specjalisty, żeby on realnie nam powiedział, jaki stan tego naszego dna miednicy jest i zalecił odpowiednie ćwiczenia. No więc tutaj dno miednicy właśnie wzmacnianie, rozluźnianie i na pewno jeśli jesteśmy po ciąży i na przykład jesteśmy po nacięciu krocza, bo cesarskie cięcie za chwilkę, ale generalnie blizny. Jeśli jesteśmy po jakiejkolwiek ciąży, tak jak powiedziałam, taka konsultacja wydaje mi się wręcz niezbędna, bo tutaj już omówiłyśmy to dno miednicy, bo tu ta sama sprawa, czyli ewentualnie wychodzenie z napięć lub wzmacnianie go, to będzie tak samo adekwatne dla pań po już którejś ciąży. Natomiast blizny. Każdą bliznę trzeba mobilizować. Jeśli nie robiłyście tego po pierwszym porodzie, na pewno trzeba się tym zająć. Czy to właśnie będzie blizna po nacięciu krocza, czy ta po cesarskim cięciu, bo one po prostu będą nam się w trakcie ciąży rozciągały. Często też to jest właśnie takie tłumaczenie, nawet no niestety czasem ze strony lekarzy, że ta blizna po prostu w trakcie tego kolejnej ciąży i kolejnego rosnącego brzucha ona się po prostu sama rozciągnie. No i no nie do końca tak jest. Wprawdzie jeśli chodzi o cesarskie cięcie, no to rzeczywiście w trakcie kolejnego cesarskiego cięcia no ta blizna znowu jest jakby, cięcie jest wykonywane w tym samym miejscu, więc ta blizna powiedzmy i tak wymaga od nowa mobilizacji. No ale na pewno uczucie rozciągania tej blizny, która gdzieś tam ma wzrosty i jest przyrośnięta, na pewno nie jest przyjemne, więc przed ciążą można się jeszcze tym zająć. Później staramy się już jednak tej blizny nie mobilizować, więc to na pewno jest czas na przed samym już zapłodnieniem. Ale bliznę koniecznie trzeba mobilizować, dlatego że to jest blokada w naszym ciele. Wzrosty, które powodują, że nasze tkanki nie mogą się równomiernie, dobrze ślizgać między sobą, będzie powodowała i bóle, bo tu bardzo często, jeśli chodzi o bliznę po cesarce, to są bóle kręgosłupa. Tu blizna na kroczu to jest nie tylko niefunkcjonalne dno miednicy, ale też właśnie ból później w trakcie stosunku i tak dalej. Więc jeśli mamy już jakieś stare blizny, to warto je zmobilizować. Tutaj też bym powiedziała o bliznach takich, które no nie łączą się z poprzednim porodem, tylko mamy w ogóle jakiekolwiek blizny po, nie wiem, wycięciu wyrostka czy jakichś operacjach, które nas dotknęły wcześniej, to też i widzimy, że te blizny nie są do końca mobilne, to też warto je zmobilizować, tutaj właśnie szczególnie w obrębie brzucha i odcinka lędźwiowego. To jeśli czujemy, że jakaś blizna jest twarda i raczej tak sobie pomasujemy brzuch i zobaczymy, że ona taka raczej się łatwo nam nie przesuwa, to to też jest blizna, którą przed zejściem w ciążę warto sobie zmobilizować. Także musimy myśleć o ciele po prostu jako o takiej jednej maszynie, która ma cała działać ze sobą i czasem rzeczy, które nam się wydają niepowiązane, jak właśnie na przykład jakaś stara blizna, też mogą nam później doskwierać. Na pewno też tutaj ważną rzeczą, jak już mówimy też trochę o brzuchu, będzie rozejście mięśni prostych. Znów, jeśli już przeszłyśmy jakąś ciążę, to no jednak to ryzyko, że to rozejście było, jest, bo ono nie znika, że ono jest, nie było tak zadbane, nie było domknięte, to warto sobie o to zadbać. Wprawdzie tu myślę, że będziemy raczej czekać na okres znowu połogu kolejnego, aby pod wpływem no jednak hormonów lepiej o ten brzuch zadbać, ale dla nas to już jest informacja, że wchodzicie w drugą ciążę z rozejściem, czyli ten brzuch będzie się rozciągał jeszcze bardziej, co może no już spowodować później tak do jakiegoś tam ryzyka przepukli, więc tu w trakcie ciąży będzie też, czy właśnie w ramach przygotowania, tutaj korekta postawy i korekta w ogóle tych mięśni, na przykład właśnie za pomocą jakiegoś tam kinesiology tapingu czy jakichś terapii manualnych, na pewno, żeby trochę ten brzuch zabezpieczyć. Także tu też warto sobie zobaczyć, też skonsultować z terapeutą. Też no, z mojego doświadczenia wynika, że są panie, które mają rozejście mięśni prostych, nawet nie będąc w ciąży, bo znów sport, to są na pewno jakieś takie sporty, gdzie jest rozciągana tutaj górna część ciała, taniec też często to powoduje, albo no też są, jakby same przeżyłyśmy w tym czasie jakimś nawet nastoletnim, na przykład duże wahania masy ciała, to też będzie powodowało, że to ryzyko na rozejście mięśni prostych jest, więc nawet jeśli nie byliśmy jeszcze w ciąży, to warto sobie ten brzuch też zbadać. Możecie nawet spróbować zrobić to same, czyli kładziecie się na plecach, palce ustawiacie prostopadle do brzucha nad pępkiem i unosicie głowę. I możecie zobaczyć, jak te palce się zachowają, czy wpadną nam, nad właśnie do brzucha, nad tym pępkiem, czy nic się z nimi nie stanie. Jeśli wpadają, no to na pewno jest to już oznaka, że coś tam w tym brzuchu się dzieje. A jeśli zobaczycie, że brzuch się tak w tej linii pośrodkowej ciała, czyli między mostkiem a pępkiem się formuje w taką górkę, no to też na pewno jest to oznaka, że już tu jamy ciała próbują nam się przez tą linię pomiędzy mięśniami prostymi wydostać, więc to też jest oznaka, że taki brzuch jest słaby, że już właśnie to rozejście tam jest i zanim wejdziemy w drugą ciążę, to na pewno warto by było się nim zająć. I jeszcze taka w sumie bardzo ważna rzecz, o którą warto zadbać przed zajściem w ciążę, jest to kość ogonowa. Kość ogonowa to jest jedno z miejsc z przyczepów mięśni na miednicy, więc ono będzie bardzo istotne później w trakcie właśnie funkcjonalności tego dna miednicy, ale także porodu. I to mówię na innym filmiku, już takim stricte przygotowaniu w ciąży, także zerknijcie sobie, to też będą dla Was ciekawe informacje. Ale właśnie już będąc w ciąży jest nam trochę trudno się tą kością ogonową zająć, dlatego że no, jakby tutaj też staramy się za bardzo nie ingerować w to dno miednicy, aby sobie tą macicę zostawić trochę w spokoju tak naprawdę. Więc to jest dobry moment przed ciążą, żeby się tym zająć. Jeśli macie jakiekolwiek dolegliwości ze strony kości ogonowej, czyli na przykład boli Was, jak długo siedzicie, właśnie są osoby, które długą jazdę autem to od razu kojarzą z bólem w pośladkach, no to właśnie na pewno będzie już jakaś tam dysfunkcja tej kości ogonowej. Ona często jest podwichnięta, no bo wielu z nas, czy wiele, bo tu mówimy, zwracam się głównie do kobiet, spadło na pośladki z jakiejś placu zabaw, trzepaka, więc no, te kości są często podwinięte, a jeśli są podwinięte, no to skracają nam tutaj długość tych właśnie mięśni na miednicy i ta kość powinna być ruchoma, aby już w trakcie porodu nam się tutaj odchylić i jakby zwiększyć zakres rozwarcia, więc to też warto na pewno sobie o to zadbać przed porodem. Też u terapeuty to niekoniecznie, to też no, w dużej części wiąże się z jakąś tam mobilizacją tej kości i no tak najłatwiej i najprościej byłoby po prostu mobilizować tą kość przez odbyt, ale nie ma takiego obowiązku. Ja często robię jakieś terapie na kość ogonową zewnętrznie i to też przynosi rezultaty, dlatego warto sobie przemyśleć, jaka ta nasza miednica jest, albo nawet jeśli nie wiemy, to właśnie po raz kolejny powtórzę, udać się do specjalisty, bo to jest najważniejsze, że tacy specjaliści są, którzy po prostu są w stanie Wam pomóc Zalecić, doradzić, podpowiedzieć tak, aby po pierwsze to zapłodnienie było jak najłatwiejsze, a po drugie, abyście później ten czas ciąży spędziły najspokojniej i najlepiej, jak się tylko da.